Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku serii Viking Garage. Dzisiaj będzie już pierwsze upalanie driftowozu. Można powiedzieć, że pierwszy etap prac przy budowie tego driftowozu jest już za mną. W międzyczasie zdążyłem jeszcze oczywiście wymienić olej w silniku, ponieważ jak wiadomo, tutaj takiego samochodu nie traktujemy jak zwykłe seryjne, seryjne auto, gdzie powiedzmy jeździmy sobie do pracy na jakieś wycieczki i użytkujemy go w normalny sposób. Tylko w momencie, kiedy się wyjeżdża takim samochodem gdzieś na plac, to silnik dostaje przez cały czas po tyłku, idzie ogień na tłoki i w momencie podczas takiego upalania takiego silnika, który jest wyżyłowany na maksa, niejednokrotnie idzie przez cały czas do odcinki, wypadałoby ten olej przynajmniej raz w sezonie wymienić, ponieważ jak wiadomo, przy takiej eksploatacji te wszystkie elementy zużywają się i płyny zużywają się o wiele szybciej, więc olej został już wymieniony. W pierwszym takim etapie budowy tego driftowozu, przy którym ja uczestniczyłem, wiadomo, że wcześniej już zostały jakieś tutaj pieniądze włożone. Wstępne koszty, które, które już, które wiem, jakie już zaistniały powiedzmy przy budowie tego samochodu, driftowozu, to jest łącznie z tym, co ja miałem okazję tutaj robić, to jest koszt około dziesięć tysięcy. No nikt nie powiedział, że przeróżnego rodzaju pasje są tanie, a już na pewno nie sport, sporty motorowe. Tutaj dla przykładu mogę powiedzieć, że nawet takie, taki sport, jak nawet nie sport, co przyjemność, jak wędkarstwo, tak? Jak ktoś jest zapalonym wędkarzem, to nawet potrafi kupić wędkę za pięć tysięcy. Także jakiekolwiek pasje i hobby nie należą do, do tanich. I teraz tak, ile dane elementy, które ja miałem okazję wymieniać, kosztowały, to jest tak, jak już wcześniej wspomniałem, malowanie proszkowe oraz, oraz piaskowanie tego całego tylniego zawieszenia to jest koszt około sześćset pięćdziesiąt złotych czy tam sześćset złotych. Do tego dochodzi zakup tulei poliuretanowych na tylnie zawieszenie, to jest koszt około tysiąc dwieście złotych. Do tego dochodzą jeszcze blachy, te wzmocnienia, które były wspawywane pod cały ten tylni most. Jak wiadomo, w B M W te zawieszenie tego tylniego mostu w momencie, kiedy użytkujemy samochód w sposób naturalny, że tak to określę, nic się z tym nie dzieje, ale w momencie, kiedy zaczynamy już szaleć tym samochodem, strzelać ze, ze sprzęgła, wyżywać się po prostu na, na tym aucie, to zawieszenie z tyłu naprawdę jest mega obciążone i dochodzi do pękania całego tego mocowania, tej całej tylnej belki, tego całego tylniego zawieszenia, gdzie to jest wszystko przykręcone.
I w momencie, kiedy zaczynamy używać tak, takie B M W do jakiegokolwiek sportu motorowego, czy to do driftu, czy do powiedzmy K J S-ów, warto jest po prostu wzmocnić to całe zawieszenie, czyli kupujemy taki gotowy zestaw blach, wspawujemy go, zabezpieczamy jakimiś tam farbami antykorozyjnymi i dopiero wtedy możemy całe, całe to zawieszenie przykręcić do, do samochodu. Wtedy mamy pewność, że nic tam, tam od spodu przy tym zawieszeniu się nie będzie niedobrego działo i nie trzeba będzie za jakiś czas po prostu stawać z powrotem na hali i powiedzmy, nie wiem, demontować całe zawieszenie po to, żeby wspawać jakieś tam wzmocnienia. Do tego doszły jeszcze blachy na podłogę, to jest koszt około dwieście pięćdziesiąt złotych, no i oczywiście zakup hamulca ręcznego to jest koszt sto pięćdziesiąt złotych, nie liczę robocizny. Do tego oczywiście wcześniej zostało już dużo rzeczy zrobionych, pokupowane jakieś wzmocnienia z przodu, z tyłu, trochę pieniędzy zostało zainwestowane w przednie zawieszenie, które za chwilę pokażę. I ogólnie koszt, który na dzień dzisiejszy został poniesiony przy budowie tego driftowozu, to jest około dziesięć tysięcy. Także tak jak wspomniałem, sporty motorowe nie należą do tanich, a to jest dopiero część prac, które musimy wykonać przy budowie tego samochodu, zanim już gdzieś tam powiedzmy zaczniemy startować w jakichkolwiek zawodach powiedzmy na wyższym poziomie. Na razie budujemy to auto do zabawy, do nauki. Na pewno będziemy chcieli pojechać gdzieś w jakichś K J S-ach, jak tylko oczywiście spawamy, spawamy klatkę. No i oczywiście zostały jeszcze poniesione jakieś tam powiedzmy dodatkowe koszty związane ze zwykłym standardowym serwisem, tak jak wymiana oleju w silniku, czy powiedzmy wymiana zimmeringów na, na dyfrze oraz wymiana nowych, nowego oleju, plus tarcze z klockami. Także oprócz samej, samych kosztów budowy, przygotowania tego samochodu powiedzmy do, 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 do sportu motorowego, były poniesione zwykłe, standardowe jeszcze takie powiedzmy koszty, które ponosi się podczas zwykłej eksploatacji samochodu. No i oczywiście muszę jeszcze wspomnieć, że cały układ wydechowy został, został wykonany z nierdzewki, więc tutaj zakup nierdzewki to też były jakieś tam koszty, które trzeba było ponieść. Już nie pamiętam dokładnie, ile ta, te rury wszystkie kosztowały. Na szczęście znajomy spawacz przyjechał, pospawał cały, cały układ wydechowy tigiem, także, także tutaj też można powiedzieć, jakieś koszty zostały ograniczone. No ale tak jak mówię, trzeba naprawdę liczyć się z niemałymi kosztami podczas budowy takiego, e, takiego samochodu, czy powiedzmy, nie wiem, z jakąkolwiek inną, inną pasją. No i teraz już mogę mniej więcej podnieść samochód do góry i pokazać jeszcze od dołu, co zostało już wcześniej zrobione, jak to wszystko wygląda. I tak, i zanim ten samochód oczywiście wpadł w nasze ręce, to poprzedni właściciel już zdążył część rzeczy wymienić w tym samochodzie, czy powiedzmy, nie wiem, zaczął już powoli przygotowywać ten samochód do driftu i do jakiegokolwiek sportu. No akurat w tym przypadku ten element w układzie zawieszenia wymienia się tylko i wyłącznie do, do, do driftu. Dokładnie mówiąc, to są elementy układu kierowniczego, które poprawiają skręt tego, tego samochodu.
Oprócz tego u góry mocowania amortyzatorów, czy to powiedzmy MacPhersonów, również zostały już wymienione z możliwością regulacji pochylenia koła. Dodatkowo, tak jak wspomniałem, jest zrobiony cały układ wydechowy z nierdzewki. No i na koniec oczywiście jeszcze kolejna ciekawostka, jaka tutaj została zamontowana, która jest niespotykana powiedzmy w zwykłych, standardowych samochodach. W tym miejscu w zwykłych autach montowane są haki holownicze, a tutaj został przykręcone specjalne, specjalne takie wzmocnienie, którym można w bardzo szybki sposób podnieść cały tył do samochodu bez żadnego tam powiedzmy kombinowania. No i tak, do tego wzmocnienia po prostu podjeżdżamy na, na szybko jakimkolwiek lewarkiem hydraulicznym, dźwigamy cały, cały tył do góry, obydwa koła idą w górę, wymieniamy koła. Jeśli jesteśmy gdzieś na jakimś, na jakimś, na jakichś zawodach, powiedzmy, za jednym strzałem wymieniamy te obydwa koła, zakładamy nowe i wyjeżdżamy z powrotem na plac driftować. Nie marnujemy czasu po prostu, żeby podnieść najpierw jedną stronę, wymienić jedno kółko, potem podnieść drugą stronę, wymienić drugie kółko. Tylko można sobie za jednym razem wymienić od razu dwa koła bardzo szybko, bez żadnego kombinowania. No i okej, przyszedł czas na pierwsze testy, czyli wyjeżdżamy na plac trochę poupalać. Zobaczymy, jak to wszystko się teraz będzie spisywało. Wajcha działa, zaraz to dokładnie przetestujemy, także ruszam powoli poupalać trochę.